Witajcie, drodzy słuchacze i widzowie, w kolejnym odcinku.
HMS Birkenhead, 1845 rok, kobiety i dzieci na pierwszym miejscu, katastrofa HMS Birkenhead. Brytyjski statek transportowy zatonął po uderzeniu w skały, a ponad 600 żołnierzy i marynarzy zostało wrzuconych do wód pełnych rekinów w ciemną lutową noc. Dziesiątki osób zostało zaatakowanych i zabitych przez rekiny białe. Tylko 193, 1/3, przeżyła. HMS Birkenhead transportował posiłki na VIII wojnę graniczną, toczoną między Brytyjczykami a Xhosas na wschodzie Kolonii Przylądkowej w południowej Afryce. Kiedy statek zatonął, starszy oficer armii brytyjskiej nakazał wszystkim mężczyznom stać na baczność i nie rzucać się na jedyną łódź ratunkową z kobietami i dziećmi, gdy była opuszczana za burtę. W niesamowitym pokazie dyscypliny i odwagi stali na pokładzie, gdy woda rosła. Ponad 300 mężczyzn zginęło. Jednak wszystkie 27 kobiet i dzieci w tej jedynej łodzi ratunkowej przeżyło. Dało to początek tradycji katastrof morskich, najpierw kobiety i dzieci, znanej również jako ćwiczenia Birkenhead. 25 lutego 1852 roku okręt wojenny HM Birkenhead wypłynął z Zatoki Simona w pobliżu Kapsztadu, zmierzając ku katastrofie. Zamierzonym miejscem docelowym był Port Elizabeth. Statek został zbudowany przez słynną rodzinę stoczniową Johna Lairda w 1845 roku. Statek został zbudowany z żelaza i był nowoczesny. Miał nieco ponad 200 stóp długości i 1400 ton wyporności. Na pokładzie znajdowało się 643 osób i kilka koni oficerskich. Wśród nich był pobór do Królewskiego Pułku Piechoty Królowej II, składającego się z kaprala i 51 ludzi pod dowództwem chorążego Boylana. Wieczór był spokojny i pogodny. Żołnierze i rodziny leżeli w hamakach poniżej, a kapitan Salmond udał się na spoczynek. Niedługo po północy Birkenhead, który w poprzednim roku zabrał pułk na przylądek, uderzył w ukrytą rafę przy trafnie nazwanym Point Danger, około 50 mil od Zatoki Simona. Kilka stóp na lewo lub prawo i by go minęła. Uderzenie rozerwało ją od dziobowego szczytu do miejsca tuż przed maszynownią, a morze wlało się do środka.
Kapitan, którego obudził wstrząs wywołany uderzeniem, pojawił się na pokładzie w półubraniu i natychmiast podjął niezbędne kroki. 25 kobiet i 29 dzieci, rodziny niektórych żołnierzy, zostało wyciągniętych z dołu. Major Seaton z 74., starszy oficer pułku na pokładzie, został poproszony przez kapitana Salmonda, aby był na tyle uprzejmy, by zachować porządek i ciszę wśród ludzi i słuchać dalszych rozkazów kapitana. Kapitan zdecydował, że jedyną nadzieją jest odciągnięcie Birkenheada od rafy i zaufanie, że statek ma wystarczającą wyporność, by utrzymać się na powierzchni do czasu przybycia ratunku. Okazało się to fatalną decyzją. Gdy łopatki obróciły się do tyłu, statek uderzył ponownie. Tym razem wielka szrama została rozdarta poniżej maszynowni. Morze wdarło się do maszynowni, zalewając piece wielką chmurą pary i topiąc większość palaczy. Nagle pokład się przechylił, rufa wzniosła się w powietrze, a wysoki komin runął. To zabiło ludzi pracujących nad uwolnieniem innej łodzi, a dziób się oderwał. Wszyscy niezaangażowani mężczyźni otrzymali rozkaz zebrania się w szeregi pułk po pułku. Kapitan wydał rozkaz opuszczenia statku. Tylko dwa kutry i gig, dawna smukła wiosłowa łódź okrętowa, zostały zwodowane do wody. Kobiety i dzieci zostały zaokrętowane na jednym z kutrów. Major Seaton podniósł rękę nad głowę i błagał mężczyzn, aby stali tam, gdzie byli. Kuter z kobietami i dziećmi zostanie zalany, błagam was, nie róbcie tego i proszę, abyście stali tam, gdzie byli. Inni oficerowie podjęli okrzyk, wzywając mężczyzn, aby pozostali tam, gdzie byli dla dobra kobiet i dzieci. I tak właśnie zrobili. Gdy pokład się przechylił, a woda wzrosła, oni stali tam. Birkenhead złamał kręgosłup w ciągu kilku minut. Ci, którzy byli w środku statku, obsługujący pompy, zginęli natychmiast. Mężczyźni na pokładzie musieli wiedzieć, co się stanie, ale mimo to nie ruszyli się. Wszystkie kobiety i dzieci przeżyły. Szeregowy, późniejszy sierżant sztabowy Boyden powiedział o majorze Seatonie, że w czasie, gdy wykonywano rozkazy majora Seaton, można było bardzo cicho, na tyle cicho, że można było usłyszeć szepnięcie. Major Seaton przechadzał się po pokładzie, wydając rozkazy z takim spokojem i przytomnością umysłu, jakby był na paradzie, zupełnie zapominając o sobie.
Jeden z niewielu oficerów, którzy przeżyli, kapitan Wright z 91, napisał później: porządek i regularność, które panowały na pokładzie od czasu uderzenia statku do jego całkowitego zniknięcia, znacznie przekraczały wszystko, co moim zdaniem można osiągnąć dzięki najlepszej dyscyplinie. I tym bardziej należy się temu dziwić, biorąc pod uwagę, że większość żołnierzy służyła w służbie od niedawna. Każdy robił to, co mu kazano i nie było wśród nich ani jednego pomruku, ani krzyku, dopóki statek nie zanurzył się do końca. Nie potrafię wymienić żadnego oficera, który zrobiłby więcej niż inni. Wszyscy otrzymali rozkazy i wykonywali je tak, jakby ludzie wsiadali na pokład, a nie szli na dno. Była tylko jedna różnica, że nigdy nie widziałem, aby wsiadanie odbywało się z tak małym hałasem i zamieszaniem. To właśnie te relacje odczytano każdemu pułkowi w służbie króla Fryderyka Wilhelma Pruskiego. Mówi się, że okrzyk kobiety i dzieci najpierw był standardem ustalonym przez mężczyzn z Birkenhead, którzy zginęli, widząc tonący statek.
Dziękuję, że byliście ze mną i do usłyszenia w kolejnym odcinku, gdzie znowu odkryjemy historię. Do usłyszenia. Pozdrawiam.